Wiosna, kwiatuszki, pszczółki. Może by tak dla was nagrać jakiś film o miłości? Co ty na to, mój kudłaty przyjacielu?
Omówię dla Was kilka linii, które będą miały znaczenie, jeżeli chodzi o tak szeroko rozumianą miłość. Pierwszą tego typu linią będzie tu miało akurat znaczenie, czy jest na lewej, czy na prawej dłoni, ale zaznaczę u siebie na lewej ze względu na to, że po prostu łatwiej. Będzie to obręcz Wenus. Obręcz Wenus występuje pod palcem środkowym oraz palcem serdecznym. Powinna wyglądać mniej więcej tak. Ta ciemna kreska, o niech fokus złapie, przechodząca tutaj z przestrzeni pomiędzy palcem wskazującym i palcem środkowym i kończąca się pod palcem najmniejszym oraz palcem serdecznym. Taka linia. Ona u większości osób w ogóle nie będzie występować. Natomiast u części osób, której będzie występować, w zdecydowanej większości będzie we fragmentach, na przykład tylko tutaj, bądź tylko tu lub tutaj i tutaj. Raczej rzadko kiedy, ale się zdarza, że jest pełna. Co to za linia? Jest to linia odpowiedzialna za wszystko to, co jest związane z miłością. Szczęśliwe związki, budowanie szczęśliwych związków, zwłaszcza takich, gdzie jedna strona docenia drugą. Stroną doceniającą jest właściciel linii. Osoby, które mają taką linię, są właśnie bardziej skore do wybaczania, do idealizowania. To linia osób, które doceniają piękno, które wyróżniają się wszystkim tym, czemu patronuje bogini Wenus. W tym przypadku piękno, miłość, zrozumienie, wybaczanie. To też linia osób, które lubują się w bliskim kontakcie, w bardzo bliskim kontakcie z innymi osobami. Są nad wyraz kochliwe, zdolne do zauroczeń i do dużych poświęceń wobec osób, które kochają. Z czego chodzi to o typową miłość partnerską. Nie w stosunku do dzieci, rodzica, przyjaciela. Chodzi tu o takie właśnie typową miłość, rozumianą w kontekście do drugiej osoby. Posiadacze takiej linii cechują się właśnie związkami, w których dają od siebie drugiej stronie więcej niż ta strona często oczekuje. Jednocześnie czerpią satysfakcję z każdej, nawet najmniejszej błahostki, którą ta strona okazuje im. To też często osoby narażone na toksyczne relacje.
Zwłaszcza ze względu na to, że ta linia to też linia dosyć dużego zaufania. Tylko że to zaufanie dotyczy się właśnie tylko jednej osoby. Tej, na której szczególnie zależy. Oczywiście taka osoba może też ufać innym osobom, ale jeżeli chodzi o tą jedną szczególną osobę, ta może sobie pozwolić na znacznie, znacznie więcej niż pozostałe. Te osoby będą im bezgranicznie ufać. Są gotowe często nawet tutaj poświęcić swoje życie, jeżeli zajdzie tylko podejrzenie tego, że to w jakiś sposób może uszczęśliwić tą drugą osobę. Wspomniałem, że jest różnica, jeżeli ta linia pojawi się na dłoni lewej bądź prawej. No tu akurat w tym przypadku to umownie. Jeżeli pojawi się na dłoni głównej lub na dłoni pomocniczej. Jeżeli pojawia się na dłoni pomocniczej, w większości przypadków to będzie dłoń lewa. Taka osoba wtedy będzie cechowała się dużą idealizacją. To, co będzie odczuwała, może nie mieć zupełnie pokrycia w tym, jak jest w rzeczywistości. W odwrotnej sytuacji, kiedy linia jest na dłoni głównej, taka osoba będzie wymagać w związku więcej niż tylko dane przemyślenia. Nadal będzie to oddanie i jednocześnie oddanie, które też będzie wymagało od tej drugiej strony czegoś więcej. Takie osoby są mocno wymagające też wobec właśnie tych osób, którym poświęcają tą swoją energię. To też przekłada się na energię seksualną. Jeżeli linia będzie na dłoni lewej, nie będzie zaś występowała na prawej, mowa może być o tak zwanych erotomanach, gawędziarzach. Natomiast jeżeli będzie tylko na prawej, no to tu należą się gratulacje. Takie osoby po prostu uwielbiają bliskość z innymi osobami, tymi jednymi, jedynymi. W skrócie tą linię można opisać. Jeżeli jest na lewej, jest oddanie duchowe. Jeżeli jest na prawej, jest oddanie cielesnej. Jeżeli jesteś osobą praworęczną. Bo w przypadku, gdy jesteś leworęczną, jest całkowicie na odwrót. Drugą taką linią, która będzie miała wpływ na związki, będzie linia małżeństw. Znajduje się ona na krawędzi dłoni, pod najmniejszym palcem, ale pomiędzy linią relacji. Jej dokładne położenie zaznaczyłem długopisem. Znajdują się tutaj. Tu zakreśliłem akurat taką z takimi wąsami w dół. Za chwilę powiem, o co tutaj dokładniej chodzi. Z liniami małżeństw jest tak. Jeżeli jest jedna, będzie oznaczała jedno małżeństwo. Jeżeli jest ich dwa, będzie oznaczała dwa małżeństwa i tak dalej, i tak dalej. W tym przypadku u mnie zaznaczają się dwie relacje, dwa takie poważne związki.
Nie musi być to koniecznie małżeństwo. Może to być związek w inny sposób sformalizowany. Często tu właśnie pytacie, czy to ma być ślub kościelny, czy wystarczy cywilny. Nie, tu nawet jeżeli chodzi o to, mogą wchodzić zaręczyny, tu raczej bardziej związek, który jest dla Was wyjątkowo poważny, który odbija się na Waszym życiu i dlatego też odbija się na Waszych dłoniach. Zwykle takimi związkami będą właśnie małżeństwa bądź zaręczyny. Większą moc oczywiście będzie taki związek miał, który jest małżeństwem, no i dlatego on będzie też wyraźniejszy. Ważna w tym obszarze jest też odległość. Na tej odległości liczy się lata, kiedy dane małżeństwo wypadnie. Najczęściej linie są tuż obok siebie. No, u mnie ta odległość jest dosyć duża, prawdopodobnie pomiędzy pierwszym i drugim małżeństwem będzie dosyć długa odległość czasowa. Teraz wspomnę o omawianych wąsach. Jeżeli są one skierowane w dół, może inaczej to będzie łatwiej pokazać. Jeżeli więc są one skierowane w dół, można zrobić sobie taką minkę, oznacza związek, który będzie nieudany. Jeżeli jest do góry, no to wtedy wychodzi uśmiech, związek jest udany. Jeśli chodzi o kolejność związków, liczymy od linii serca, czyli pierwszy, drugi. Jeśli linia jest długa, oznacza długie małżeństwo. Skierowana oczywiście w dół, no to małżeństwo kończące się źle. Inną sprawą jest, jeżeli linia dochodzi aż do linii szczęścia i ją przekreśla. Oznacza wtedy wdowieństwo. Kolejną linią, która będzie pokazywała relacje, jest oczywiście linia serca. Linia serca bądź inaczej linia relacji. Najbardziej standardową linią, którą będzie posiadała przynajmniej z połowa populacji, jest tak zwana linia fizyczna, która przede wszystkim kończy się pomiędzy palcem wskazującym i palcem środkowym, tak na samym środeczku. To będzie linia, która oznacza zachowanie równowagi w swoim życiu, takiej zachowanie równowagi emocjonalnej, gdzie ważny jest mój punkt widzenia, ale też ważny jest punkt widzenia naszego partnera. Jeśli chodzi o linię głowy, nagrałem już na ten temat filmik, możesz go znaleźć. Możliwe, że w najbliższym czasie ten filmik w jakiś sposób ponowię, powiem w nim troszeczkę więcej, ale póki tego nie zrobiłem, to tutaj Ci podczepiam link do poprzedniej wersji. Następne linie, które będą miały wpływ na relacje, na ich jakość, a także na samą osobę, która je posiada, są takie oto pazurki, które znajdują się na linii relacji, na linii serca. Narysowałem te skierowane ku dołowi, bo to one tu mają takie szczególne właśnie znaczenie, jeśli chodzi o związki. Posiadają je osoby, które mają skłonności do zauroczeń. To jest coś podobnego jak właśnie obręcz Wenus, tylko w tym przypadku osoby, które mają takie linie, mają tendencję właśnie do związków, które raczej nie mają już większej szansy powodzenia. Są to zauroczenia takie fatalne. Nie spełnią się, są całkowicie nierozsądne i dlatego też te kreseczki są skierowane właśnie ku dołowi, ku linii głowy. Dlatego, że emocje tutaj w tym związku będą szukały wsparcia ze strony rozsądku, ze strony rozumu. To są też linie tych nieudanych związków i tu może wchodzić w grę te wszystkie chwile, gdzie serce zabiło mocniej i jednocześnie też coś nie wyszło. Niektórzy powiedzą, że to są linie właśnie takich nieszczęśliwych relacji, gdzie to my kogoś kochamy, ktoś natomiast nas całkowicie odrzuca. Często te linie idą w parze z tak zwanym łańcuszkiem. Łańcuszek to są tak jakby dwie linie serca przeplatające ze sobą się nawzajem. W połączeniu właśnie z tymi pazurkami, co występuje dosyć często, są to silnie emocjonalne związki, jednostronne, gdzie właśnie to my dajemy dużo, natomiast druga strona nie daje od siebie w ogóle nic, przez co czujemy się odrzuceni, przez co to wszystko idzie w stronę linii głowy, no, czyli w stronę rozumu. Tu tak jakby ta linia potrzebowała pomocy ze strony tej linii. Serce potrzebowało pomocy ze strony rozumu. Następną linią, która może pokazywać jakość życia rodzinnego, no ale co też przekłada się w pewnym stopniu na miłość, będzie linia losu. Ale linia losu, która jest równoległa do linii życia. Często jest ona mylona z linią anioła stróża, bądź też linią siostrzaną, ze względu na to, że właśnie przebiegają tak obok siebie, bardzo blisko. Osoby wtedy mówią, że mają bardzo wyraźną linię anioła stróża, że ktoś nad nimi czuwa. Natomiast najczęściej jest to właśnie linia przeznaczenia, która kończy się na linii głowy, natomiast jest bardzo silnie nachylona do linii życia. Taka sytuacja prezentuje życie rodzinne, gdzie całym sercem, całym sobą, wszystkim oddajemy się w opiece nad naszą rodziną. Bardzo często tą linię posiadają kobiety, kobiety samotnie wychowujące dzieci, które starają się z całych sił po prostu dać im siebie tak jakby za dwie osoby. Jest to linia, której nachylenie sprawia, że nie mamy praktycznie swojego własnego życia. Wszystkie te ważniejsze chwile są poświęcane komuś bliskiemu. Komuś bardzo bliskiemu. Tutaj zawsze jest pod uwagę brany członek rodziny, najbliższej rodziny. Przez to też ta linia ma swoje inne, bardziej fatalne znaczenia. Ale tak to już z linią losu bywa, że ona często ma swoich dużo różnych znaczeń i najczęściej rozpatruje się ją ze względu też na posiadanie pozostałych linii. Jeżeli chcesz dowiedzieć się coś więcej na ten temat, zwłaszcza u siebie, jeśli chodzi o tą linię przeznaczenia, no oczywiście zachęcam Cię do napisania do mnie na maila. Mail będzie podany w opisie poniżej. Przy okazji też zachęcę Cię do tego, żeby pozostawić łapkę w górę. One są jednak mi potrzebne do tego, żeby algorytm lepiej widział te filmiki. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, zasubskrybuj mnie. Myślę, że zawsze dowiesz się z moich filmików coś ciekawego. Chętnie też przeczytam komentarz, o czym chcielibyście następny filmik. Na ten odcinek to już wystarczająco dużo informacji. Dziękuję Ci za oglądanie. Do następnego, cześć.